Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Biznesmania i dzisiaj o pięciu książkach, które musisz przeczytać, jeżeli chcesz prowadzić własny biznes. Pierwszy tytuł książki to Znajdź swoje dlaczego. Jest powód, dlaczego niektóre organizacje czy firmy są w stanie prosperować nawet wtedy, kiedy inne wokół nich upadają, kiedy jest jakiś kryzys gospodarczy. Często ich dlaczego jest dobrze podkreślone, jest one widoczne, o tym się mówi. Jest, jest to oczywiste. Kiedy organizacje mają mocne przekonania, są wtedy w stanie wzbudzić większą lojalność u swoich klientów. Dlaczego, czyli ich dlaczego, stanowi część ich tożsamości i określa powody, dla których ludzie robią to, co robią. Drugi tytuł to Strategia Błękitnego Oceanu. Jak stworzyć przestrzeń rynkową i sprawić, by konkurencja stała się nieistotna. Strate- Strategia Błękitnego Oceanu rzuca wyzwanie powszechnemu przekonaniu, że trzeba prześcignąć rywali i swoją konkurencję biznesową, aby osiągnąć trwałą rentowność. Ponadto oferuje alternatywę. Alternatywą jest uczynienie konkurencji nieistotną poprzez innowacje i stworzenie własnego rynku. To właśnie jest ta, ten błękitny ocean. Ten nowy rynek nazywany jest właśnie Twoim błękitnym oceanem. Zdolność do wprowadzania innowacji staje się coraz ważniejsza, ponieważ rynki stają się nasycone, a marże zysku są ograniczone poprzez właśnie konkurencję. Autorzy tej książki twierdzą, że wiodące firmy przyszłości muszą się zmieniać i udoskonalać, stale się udoskonalać. Autorzy opierają się na badaniu stu pięćdziesięciu strategicznych posunięć obejmujących ponad sto lat i trzydzieści różnych branż. Trzeci tytuł to siedem nawyków skutecznego działania. Ta książka, książka siedem nawyków skutecznego działania jest skierowana do tak naprawdę szerokiej publiczności, zwłaszcza dla osób, którzy, których interesuje rozwój osobisty, zarządzanie, zarządzanie sobą, doskonalenie swoich umiejętności interpersonalnych, skuteczne i skuteczne osiąganie celów. Autor, czyli Stephen Covey, stworzył tą książkę jako przewodnik dla każdego, kto pragnie poprawić jakość swojego życia, zarówno w sferze osobistej, jak i również zawodowej, czy w biznesie. Książka zawiera opisane nawyki, które autor uznaje za kluczowe dla skutecznego działania i osiągania sukcesu w życiu. Nawyki te obejmują między innymi zrozumienie swojej proaktywności, określenie priorytetów, działanie zgodnie z celami, Skuteczna komunikacja, współpraca z innymi, budowanie relacji z innymi i dbałość o, o rozwój osobisty. Czwarta książka to Reguła dziesięć iks, czyli różnica między sukcesem a porażką. W tej książce autor udziela klarownych wskazówek, jak najlepiej zapla- zaplanować swoją, swoją drogę do sukcesu. Te wskazówki nauczą Cię, dlaczego ta mało znana strategia działa, jak wprowadzić ją w życie, dając Ci jednocześnie narzędzia niezbędne do osiągnięcia sukcesu większego niż kiedykolwiek wydawało Ci się, że jest to możliwe. I piąta książka to Sztuka Zwycięstwa. Opowiada historię twórcy słynnej marki obuwniczej Nike. Kto nie zna na świecie firmy Nike? Książka oferuje wgląd w sposób myślenia genialnego przedsiębiorcy, jakim jest Phil Knight, i pokazuje wzloty i upadki, które towarzyszyły mu w budowaniu tej właśnie firmy. Więc zdecydowanie polecam, moi drodzy, wszystkie pięć książek. To jest must have dla każdych ludzi biznesu. To wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia do następnego. Cześć.